Myślę, że w miejscu tu na Podkarpaciu, gdzie jak słyszeliśmy podczas inauguracyjnej mszy hubertowskiej, bowiem 3 listopada tuż przed nami, a więc łączy się to wydarzenie targowe z obchodami świętego Huberta, naszego patrona w Rzeszów, to najstarsze koła tutaj powstawały. Myślę, że jeszcze drugi aspekt świadczy o tym, że nie jest to wydarzenie lokalne, ogólnopolskie, powiedziałbym, z większym wymiarem. Echa tych targów poniosą się poza granice Polski, bo obok jest tu lotnisko w Jasionce zlokalizowane, jedno z najważniejszych miejsc, powiedziałbym, nie tylko w Europie obecnie, ale być może i w świecie. I to wydarzenie przyciąga wielu sympatyków łowiectwa, wędkarstwa, jeździectwa, pszczelarstwa, a więc sympatyków wszystkich tych, którzy na co dzień są strażnikami przyrody, dbają o dobro ekosystemów, o biorównowagę i o to, żeby przyroda w dobrym stanie była zachowana nie tylko dla nas, ale również dla przyszłych pokoleń.
5 lat to już skromny jubileusz, czas na podsumowanie naszego przedsięwzięcia. Z jednej strony bardzo ważne wydarzenie to Święty Hubert i piękna msza święta, która oddaje cześć zmarłym myśliwym, koleżankom i kolegom, ale także pokazuje nam drogę, którą powinniśmy dalej iść. Druga część to już coś dla ciała, czyli targi związane z łowiectwem, z leśnictwem, z wędkarstwem, z pszczelarstwem, z jeździectwem. Niebywała historia, tysiące ludzi dzisiaj przybyło na targi, żeby korzystać z różnego rodzaju obszarów działalności Polskiego Związku Łowieckiego.
Należę do Koła Łowieckiego, Wojskowego Koła Łowieckiego Rogacz w Rzeszowie.
Drodzy Państwo, w uznaniu zasług
Nazywam się Agnieszka Witkowska i dzisiaj przyjęłam ślubowanie myśliwskie tutaj na scenie G2 Arena.
na rzecz polskiego łowiectwa Kapituła Odznaczeń Łowieckich w Warszawie przyznała najwyższe odznaczenie łowieckie złoto dla kolegi Jerzego Borcza, kolegi Piotra Garbulskiego.
Jest to stresujący, ale bardzo podniosły moment, dopełnienie pewnej drogi, przebytych kursów łowieckich, egzaminów, a teraz ślubowanie, najważniejszy moment w życiu myśliwego Diany, kobiety Diany.
Nazywam się Barbara Smuk. Dzisiaj miałam tą przyjemność uczestniczyć w ślubowaniu, na którym zostałam oficjalnie Dianą. Jestem w kole Borek Kolbuszowa. Moja pasja do myślistwa pojawiła się już dużo wcześniej, ale przede wszystkim moi przyjaciele, którzy mnie w to wszystko wprowadzili, to zostało to, że zostałam tą myśliwą, tak? Podczas ślubowania czułam się bardzo dobrze. Troszeczkę byłam zestresowana, bo była to dla mnie bardzo podniosła uroczystość i chwila.
Bardzo się cieszę, że można dostrzec wiele motywów związanych ze świętym Hubertem, z naszym patronem. Koszulki, biżuteria, obrazy, to wszystko jest ciągle aktualne. Mało tego, widać tego coraz więcej, także myśliwi nie wstydzą się patrona, a można powiedzieć, że ten kult rozwijamy coraz bardziej i ten Hubert jest aktualny również dziś i myślę, że w przyszłości.
My jako Polski Związek obchodziliśmy w roku ubiegłym swoje stulecie. Jesteśmy więc zrzeszeniem, a więc najstarszym NGO-sem, który działa na rzecz środowiska, ekosystemu, w którym żyjemy, a wtedy, kiedy dzika przyroda potrafi tak reagować, jak w ostatnim czasie na południu kraju, spieszymy z pomocą, organizując ciepłe posiłki dla poszkodowanych, dla służb ratowniczych, niosąc pomoc nie tylko materialną, ale również zebraliśmy blisko 2 miliony złotych jako Polski Związek Łowiecki i skierowaliśmy na pomoc dotkniętych powodzią.
Cześć, nazywam się Grzegorz Siwek, znany też jako Siwy Myśliwy. Jestem tutaj w Rzeszowie pierwszy raz na targach. No, robią wrażenie. Masa ludzi, wielu wystawców, bardzo ciekawe produkty, wiele nowości, więc naprawdę jest się czym zająć i jest co pooglądać, co pozwiedzać.
Chciałam Wam zdradzić tajemnicę. Najfajniejsze na świecie są polskie Diany, najpyszniejsze na świecie są dzikie burgery Wolskiego, <laughs> a najpiękniejsze ubrania to są z marki Taurus. <laughs> Największą furorę na targach robią nasze sukienki, inspirowane naturą, motywami leśnymi. Diany są w nich zakochane. <laughs> A tutaj mamy hit tej jesieni. Tunika z jeleniem.
Wspólnie z leśnikami organizowane jest to wydarzenie, więc myślę, że przyciągnie podobnie jak w latach ubiegłych wielu sympatyków i zwiedzających. Organizatorzy szacują, że będzie ich ponad 7 tysięcy. W związku z tym prawdziwy obraz o łowiectwie, który tutaj można zobaczyć, odbije się w moim przekonaniu szerokim echem, bowiem i polska telewizja przyjęła zaproszenie, prezentuje telewizje lokalne, branżowe, także myślę, że ten szeroki oddźwięk o naszych targach łowieckich z Rzeszowa będzie miał taki wymiar edukacyjny i poznawczy nawet dla tych, którzy nie zdołają tutaj przyjechać w ten weekend.
Witam Was serdecznie. Chciałam Wam pokazać, gdzie się znajdujemy. Proszę bardzo, Honorata Leśna Gratka. Ale gdzie? Oczywiście, że w Rzeszowie. Chciałam Wam przedstawić najpiękniejszy model lekki, zgrabny, podkreślam, kobietki, Delta 10x32, w którym możemy zobaczyć jelenie, dziki, rogacze i na przykład przystojnych myśliwych.
Współcześni myśliwi spragnieni są nowości i ze względu na dużą popularność optoelektroniki zazwyczaj właśnie pytają o nowości, jeśli chodzi o sprzęt termowizyjny. To, co właśnie tutaj prezentujemy, to jest najnowszy, najlepszy celownik termowizyjny z firmy Pulsar, czyli Termion z obiektywem 60 mm i detektorem HD 1024 na 768. Powiększony wyświetlacz 2560 na 2560 pikseli, wzmocniony tubus. To jest to właśnie, o co klienci pytali i to można sprawdzić, przetestować na targach. Tutaj Carpathia Hunting 2024.
Bardzo dobra impreza. Jestem na niej pierwszy raz. Nie spodziewałem się takiej frekwencji, jest bardzo dużo ludzi. Przyjechałem ze swoimi najbliższymi, dla których wywożę stąd dwie fajne maskotki.
Gulasz z dziczyzny mamy udźca pieczonego, wieprzowego, szaszłyki, golonka, kiełbaska z wędzarni. Sama przyjemna, a już o zapachu nie powiem. No i co podstawa? Podstawa dziczyzna. No to też te targi są łowieckie, także ciężko, żeby nie było dziczyzny, zdrowej dziczyzny. Paweł Gradowski, myśliwy, pasjonat łowiectwa, szef kuchni, uczestnik piątej edycji MasterChef. Już to było bardzo dawno, ale jak widać, to ludzie jeszcze pamiętają i przychodzą, chwalą, że smaczne. Nie wiem, czy chwalą mój wizerunek, chociaż do przystojnych nie należy, to pewnie jedzenie.
Stałem się ostatnio edukatorem od 2,5 roku, edukatorem dzieci w szkołach, w przedszkolach i zarazem mam taką własną hodowlę ptaszków, zwierzątek, które po prostu biorę do szkół, do przedszkoli, omawiam, prezentuję, pozwalam głaskać, przytulać się. Także jest to dla dzieci naprawdę super i tu mieliśmy też frekwencję niesamowitą, w tej chwili już troszeczkę mniej, ale był okres taki, że naprawdę sporo dzieciaczków tu przy naszym stoisku było i cieszyło się tym, co tu mam po prostu.
Oluś, powiedz dziadziowi, co tobie się najbardziej podobało podczas tych targów?
Twój występ.
Nie no, ale tak powiedz tak całkiem serio, wiesz, no, nie wypada dziadka chwalić, tylko powiedz, jak chodziłeś tutaj między tymi wystawcami, co najbardziej tobie się podobało?
Dużo było broni.
Broni było dużo, tak.
Obiad był dobry.
Obiad był dobry z dziczyzny, chcę podkreślać. Wszystkie potrawy związane z dziczyzną, więc dziczyzna ci smakuje, prawda?
Mhm.
Bardzo dobrze. Przyszły myśliwy Koła Łowieckiego Sokół.
Proziaki to podkarpackie placki pieczone na sodzie. Dawna nazwa sody oczyszczonej to właśnie proza, dlatego proziaki. Dawniej pieczone w każdym domu, wtedy kiedy brakło tak naprawdę chleba. Generalnie wypiekamy proziaki według tradycyjnej receptury. Stosujemy żadnych polepszaczy, używamy tylko sody, soli, cukru, pieczemy je na kefirze i używamy mąki.
Najnowsza lornetka multispektralna Habrock HX60L. Matryca 1280, sensor noktowizyjny w rozdzielczości 4K, czułość termiczna 18 milikelwinów, duży wyświetlacz, obserwacja obuoczna, wbudowany dalmierz laserowy oraz doświetlacz podczerwieni. Kolejna rzecz, którą chcę się z Wami podzielić, to Stellar 3.0, czyli najnowsza luneta termowizyjna z wbudowanym dalmierzem laserowym w obiektywie. Wprowadziliśmy pierwsze na rynku rozwiązania, takie jak bezmigawkowe odświeżanie, duży okrągły wyświetlacz o rozdzielczości 2560 na 2560 pikseli, tubus 30 mm, wygląd klasycznej lunety. Wbudowanie dalmierza w obiektyw pozwala nam zaoszczędzić gabaryty tej lunety, 15 milikelwinów czułości termicznej. Myślę, że stawia ją w tej chwili w czołówce, jeżeli chodzi o lunety termowizyjne na rynku. Bardzo dziękuję.
Piąta edycja targów w Rzeszowie ze wszech miar udana. Proszę, jaka wielka liczba wystawców. Obraz myśliwych, którzy na co dzień są strażnikami przyrody, prowadzą gospodarkę łowiecką, dbają o bioróżnorodność i równowagę ekologiczną w przyrodzie i troszczą się, aby te dobra odnawialne natury były racjonalnie zagospodarowane. Myślę, że to wydarzenie ma duże znaczenie, zasięg ogólnopolski nie tylko ze względu na lokalizację obok lotniska w Jasionce. Myślę, że echa o tym wydarzeniu odbiją się szeroko również poza granicami naszego państwa.
Zapraszamy za rok na szóste targi leśnictwa i łowiectwa. Darz bór!